Cześć, witajcie moi drodzy, Autosave z tej strony i dzisiaj witam was serdecznie w grze The Scouring, czyli wersji, bardzo tak powiem ciekawie rozbudowanej wersji gry strategicznej, przypominającej troszeczkę Warcrafta trójkę, tylko tego starego dobrego Warcrafta trójkę. Ja ogólnie wielkim fanem strategii nie jestem, ale gra mnie zaciekawiła, pomyślałem, że warto ją pokazać, warto zaprezentować, co gra ma do zaoferowania i chciałbym wam no tutaj pokazać, <laughs> niezależnie od tego, że może zbyt wiele, jeżeli chodzi o ten rodzaj gier, nie wiem. Nie ma tutaj aktywnej pauzy, więc sobie tutaj średnio możemy pod tym względem poradzić. Zaczynamy, moi drodzy, od sześciu piechurów, którzy mogą wykonywać jakieś dodatkowe rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą zrobię, to jest na pewno budowa farmy, bo jedzenie, słuchajcie, w tej grze działa w ten sposób, że zużywa się i musimy mieć stały przyrost jedzenia, aby to miało sens. Tworzę sobie od razu z czterech następnych robotników. Myślę, że od ręki robimy sobie jeszcze jedną farmę. Może w tym miejscu, tak najbliżej tutaj centrum jak się da. Cała reszta niech buduje też w pierwszej kolejności baraki. Baraki z tego względu, że za momencik będziemy atakowani. Atakowani przez neutralnych przeciwników, którymi są zombie, którymi są chyba jakieś takie potwory, wilki oraz przeciwnika AI-owego, który gdzieś tutaj na mapie już się rozwija, buduje swoją krainę i próbuje tutaj dotrzeć do mnie, żeby mnie zgładzić. No, nie jest to zbyt ciekawe z pewnością. Dobra, buduj mi tutaj baraki jak najszybciej. Będę potrzebować na pewno za momencik drewna jeszcze, więc już wysyłam następnego, tutaj tych trzech również wyślę do tego, żeby zajęli się rąbaniem drewna, bo tak jak widzicie, drewna mam mało, złota mam mało, jedzenie rośnie, więc jeżeli chodzi o jedzenie, to jest całkiem spoko, nie trzeba się przejmować. Mamy właściwie trzy surowce, no ale na dobrą sprawę dwa surowce, z których możemy korzystać, czyli właśnie złoto oraz drewno. Złoto możemy dostać od... Czy coś mnie już atakuje? Nie, chyba nie. Złoto możemy dostać przez zabijanie przeciwników neutralnych również, nie tylko przez wykopywanie złota sobie tutaj z tych miejsc, więc jak najbardziej warto sobie pokonywać tych przeciwników neutralnych i sobie jakoś z nimi radzić. Zaraz zresztą się tutaj wybiorę kawałeczek dalej, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie. No i teraz tak, niech sobie tutaj zbierają wszystko, co trzeba. Na jednej farmie mieszczy się trzech robotników. I myślę, że zaraz sobie do tego przejdziemy, żeby tych trzech robotników tutaj zmieścić. Ja chcę mieć 5 wojaków na sam początek.
Żeby móc się chociaż w małym stopniu bronić przed najazdami, a tych najazdów będzie z pewnością całkiem sporo. Twórzmy sobie następnych robotników. Robotnicy są ważni, jak mi ktoś, jeden z moich właściwie widzów powiedział w Age of Empires, że robotnicy na samym początku gry są najważniejsi. Myślę, że tutaj ta sama zasada obowiązuje. Zrezygnujmy może troszeczkę z drewna, wrzućmy sobie jednego robotnika do farmy, bo zaraz nam się skończy jedzenie. I zacznijmy rozbudowywać następne elementy. Zacznijmy budować sobie sawmill. I sawmill postawię sobie w tym miejscu. Mam nadzieję, że mogę. Mogę, dobrze. Sawmill pozwoli na troszeczkę bliższe zbieranie. Ogólnie wszystkich może tutaj wyślę, żebyście szybciej wybudowali ten budynek. Sawmill pozwala na szybsze zbieranie tutaj drewna z tego miejsca. Poproszę następnych pięciu. O, nie mam złota. O kurczę. No to niedobrze. Cała ekipka leci zbierać złoto, tak myślę. No i robi się już wieczór. Ogólnie wieczór w tej grze polega na tym, że przeciwnicy, z tego co rozumiem dobrze, respawnują się. Zacznijmy atakować wilki. Wilki jakieś i zdobądźmy troszeczkę złota i wracam się od razu do miasta. Tutaj może tego przyjaciela oddeleguję. No i dobra, wilki rozwalone, spawner rozwalony. Wracam tutaj do miasta z tego względu, że zaczną się ataki za momencik. I będą nas atakowały prawdopodobnie zombiaki, bo w nocy tak co noc się właściwie dzieje. Okej, czy ja mam wystarczająco złota, żeby zrobić sobie archerów? Mam. Wszystkich archerów ogólnie można wrzucać do budynków. I to też zaraz zrobię, oni mają wtedy większy zasięg, będą w miarę tutaj w stanie obronić nas przed atakami. Myślę, że jeszcze jeden robotnik się przyda. Zabieram żołnierzy. Można tutaj też tworzyć grupy, ale nie wiem jak. Słuchajcie, znalazłem tą opcję Ctrl F1, Ctrl F2. Możemy sobie tworzyć grupy jednostek. Po kliknięciu jedynki mam teraz całą grupę jednostek zaznaczoną. No i o Jezu, jestem podczas ataku, kurde, nie zauważyłem. Uciekajcie, uciekajcie. Już moi łucznicy tutaj widzę, że sobie ładnie dają radę. Straciłem niestety jednego człowieka. Tutaj też następny łucznik, proszę, niech wchodzi na samą górę. I żołnierze, o, tutaj już widzę, już następny jeszcze jest szkielet, to jest chyba. Mogę zobaczyć sobie, a, już zdążyli zabić. Okej, i jeszcze jeden łucznik, jak najbardziej tak, tworzymy sobie, jak tam z drewnem? Z drewnem w miarę okej, gorzej troszeczkę ze złotem. Myślę, że złoto powinno być naszym priorytetem, jeżeli chcemy się rozwijać. Jeżeli chodzi o ulepszenia, ulepszenia mamy... Ktoś walczy? O, już się następny pozbierał. Mógłbym tutaj gdzieś wieżę z łucznikami sobie wrzucić. Dajmy sobie pięciu jeszcze łuczników. Wrzućmy sobie jednego typka od złota, żeby zbierał. Już, już do was lecę. Oj, nie ty, nie ty, nie ty. Ty tutaj wracaj, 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 wracaj. Pokonajcie proszę tutaj tych, właściwie to ich zlurujcie troszeczkę, o właśnie, żeby łucznicy byli w stanie ich wystrzelać. No i proszę, jedna z jednostek została ulepszona. Level drugi, oni mają wtedy więcej życia, mają chyba lepszą troszeczkę obronę. Co my tutaj w ogóle mamy? Czy my tutaj już jakiś atak mamy? Spodziewajcie się tego, że tutaj przegram z Kretesem. Z tego względu, czemu wszyscy nie atakowali, tylko jeden z nich atakował? Dziwne. Tam są już łucznicy. Spodziewajcie się tego, że przegram tutaj z Kretesem, prawdopodobnie za moment zostanę zaatakowany i nie uda mi się <laughs> już uratować właściwie mojej tutaj krainy. Dobra, następna farma ląduje sobie tutaj. Następnie, ile się łuczników mieści do budynku? Ilu ich tutaj mamy? O, nie mogę ich zaznaczyć, kurde, tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu. Ośmiu łuczników mieści mi się w jednym budynku. No okej, może być. Stwórzmy sobie jeszcze dwóch mieszkańców zwykłych, robotników. No i dobra, nastał dzień. Całkiem spoko, przetrwaliśmy noc. Mamy fajne zabezpieczenie w postaci właśnie łuczników. Chciałbym gdzieś tutaj jeszcze może postawić sobie wieżę obronną. I właściwie może bym ją gdzieś tutaj wrzucił, tylko że nigdzie jej wrzucić nie mogę. Czy mnie stać na to w ogóle? 200, 100. No stać bez problemu, czyli po prostu potrzebuję tutaj miejsca. O właśnie, i proszę, proszę budować. W międzyczasie ulepszamy sobie Town Hall w Fort, co pozwoli nam odblokować następne ulepszenia poszczególnych budowli. 8 się mieści, czyli jeszcze mogę troszeczkę ich zbudować. Wy zacznijcie zbierać złoto, a łuczników powolutku zaczynam wysyłać w te rejony, żeby no, byli tą pierwszą obroną <laughs> miasta. Jak się zbuduje. Dobra, weźcie to, przyspieszcie troszeczkę, bo tutaj boję się, że ktoś mnie zaatakuje jednak, a tak może się wydarzyć. No jednak złota mam troszeczkę przymało i to mi może zablokować dostęp do budowania chociażby następnych jednostek. Z pewnością będę musiał wybudować następne elementy. O, super. A właśnie, ile się tutaj mieści? Bo ja tak robię tych łuczników, a tu się chyba tylko 4 mieści łuczników, tak mi się wydaje. No, tak może być. Dobra, wy tam sobie tnijcie to drewno, a ja przy okazji zobaczę. No właśnie, mogę zrobić stajnię już, mogę zrobić Smithiego, który daje mi możliwą obronę.
Zróbmy sobie stajnię w takim razie. Niech te stajnie powstaną. O, ktoś coś gotuje tutaj. Z sąsiadów chyba dobrego, czuję jakąś taką kapustę, piękny zapach kapusty. <laughs> Zróbmy sobie stajnie, żeby zacząć się zabezpieczać przed atakami. No i tak, ja mam całkiem dużo, widzę, że w tym akurat podejściu poszedłem w kierunku łuczników, bo łuczników mam całkiem sporo. Tutaj mam jedną obronę, tutaj mam drugą obronę, tutaj zaraz będę miał trzecią obronę. To, co z pewnością chcę zrobić w większej ilości, to 5 następnych żołnierzy, no żeby ta obrona bezpośrednia mele też była w miarę na wysokim poziomie. Nie mogę niestety ulepszać farm, nie mam takiej możliwości, nie mogę tutaj nic dodatkowo ulepszać, zaraz zobaczymy stajnie. Mogę tutaj zrobić, żeby moi wieśniacy mieli atak dystansowy, kiedy są umieszczeni na budynku, tylko czy to jest konieczne, szczerze mówiąc? Nie wydaje mi się, żeby to było konieczne. Tworzymy dwóch następnych wieśniaków, trzech wieśniaków i chciałbym, myślę, tak was wszystkich dodam do grupy pierwszej. O, no i super. I chciałbym się tutaj tymi bohaterami wybrać troszeczkę dalej, pozbierać trochę złota, bo mamy problem, jeżeli chodzi o złoto, a tutaj niech kolega już zajmie się farmą następną. Bardzo proszę. Dziwne, że jeszcze nie jestem atakowany. W ogóle tutaj nie mam żadnej obrony. Będę musiał tutaj coś postawić, bo obawiam się, że... No gdzie są przeciwnicy? Tutaj jest trochę łuczników. O kurde, ile łuczników. No nie, z wami to nie ma sensu. Ogólnie w tej grze AI działa bardzo specyficznie. Może ich zluruję ogólnie do bazy. Fajnie by było, bo tam już łucznicy sobie raczej poradzą. Dobra. Nie, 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 wracajcie, wracajcie, wracajcie. Z łucznikami akurat średnio jest walczyć, bo no właśnie, AI w tej grze działa bardzo specyficznie, w sensie jest irytujące. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że AI podchodzi blisko, zaczyna cię atakować, jak mają troszeczkę mniej życia, zaczynają uciekać, uciekać, uciekać. Łucznicy od ręki uciekają, <laughs> no, jest to rzeczywiście bardzo irytująca sprawa. Dobra, mamy troszeczkę jednostek. Czy ja mogę was wszystkich do grupy wrzucić? Mogę was wrzucić do grupy, super. Wy sobie tutaj stójcie. Tutaj mam następne jednostki. Chciałbym sobie tutaj zbudować w takim razie następną wieżę, może w tym miejscu, żeby to też był taki żeby to była taka podstawowa obrona mojej bazy. Ty tutaj pomóż kolegom. I ja tworzę, o proszę, mogę tworzyć kawalerię. I ta kawaleria też może być fajna, bo ona byłaby dobra na łuczników. Jest bardzo droga, co prawda, bardzo dużo potrzebuje złota. Kawalerię zacznę tworzyć, zabiorę sobie tych łuczników, umieszczę sobie na drugiej wieży. Zabiorę sobie dwóch łuczników, myślę, stąd, bo ich tutaj akurat na samym środku tyle nie jest potrzebne. Jak mam to dobrze rozłożone, to myślę, że powinno być w miarę bezpiecznie.
No i tak, jest pierwszy kawalerzysta. Jak widzę, że tutaj mogą używać miksturki. A, mogę kupić sobie taką miksturkę. A co mnie to kosztuje? 100 zł. O kurczę, całkiem, całkiem dużo muszę przyznać. To jeżeli ja bym dla wszystkich chciał kupić, to mi to jakieś chore pieniądze będzie kosztować. Ajajaj. Niedobrze, niedobrze. Dobra, gotowa już jest wieżyczka. Wchodzimy na wieżyczkę. Tutaj moi budowniczy, zapraszam was dalej. Zróbmy sobie w takim razie może tutaj barykadę. Czy ja taką barykadę mogę jakoś obkręcać? Mogę pokrętłem, dobra, super. Zróbmy sobie tutaj barykadę, żeby zablokować może przy tym drzewie. Nie wiem, czy tutaj barykada druga by nie była potrzebna. To, co z pewnością bym chciał zrobić, to jest tak. Na pewno bym chciał stworzyć sobie jeszcze troszeczkę łuczników. Tak na zaś. Myślę, że może trzech. A jak ja mogę cofnąć? Aha, tutaj, escape'em, dobra. Cała reszta moich robotników, myślę, że wy spokojnie na spoczynek możecie się udać w formie miłej i przyjemnej pracy na polu. Dobra, ale gdzie wy mogę... A mogę obrócić farmę? Chyba nie mogę, coś nie chce działać. Tutaj wam farmę postawię. Zbudujcie proszę farmę. No i tak, i teraz się chyba zacznie powolutku atak. Ja do drugiej jednostki bym wrzucił, na pewno tak, tutaj wracają łucznicy, do drugiej jednostki bym wrzucił moją kawalerię i może powolutku zaczął się troszkę rozglądać. Kawaleria jest o tyle dobra, że widzę właśnie, że no, w razie jakbym łuczników na przykład miał... O! Skąd wy mnie tutaj strzelacie? Stąd mnie strzelacie. Dobrze, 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 bo ja teraz was bez problemu jestem w stanie dogonić i przy okazji sobie zarobić jakieś pieniądze, a w razie czego po prostu ucieknę i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Dziwne, że przeciwnik mnie jeszcze nie atakuje. Czy ja dobrze ustawiłem przeciwnika w ogóle? F10. Population, <laughs> low population, very high. No to myślę, że no, dużo nam będzie brakować do tego, żeby przetrwać jednak. Przetrwać jednak. Dobra, muszę trochę uciekać. Tutaj widzę, że są jeszcze... A, czyli moi mają zasięg. O kurde, daleki mają zasięg, nieźle. Myślę, że dużo nam będzie brakować, żeby tutaj wygrać, skoro ja mam populację bardzo niską, a przeciwnik ma olbrzymią. To, co ja bym chciał zrobić dalej, no to tak, mamy łuczników, fajnie. Chciałbym sobie zrobić w takim razie może więcej kawalerii. Ile mogę zrobić? Całkiem dużo. Wypadałoby również zrobić sobie jeszcze z trzech No myślę, że z trzech mieszkańców, żeby byli w stanie ścinać drewno, no bo tutaj rzeczywiście drewna mamy mało. To, co bym chciał zrobić dalej, to wziąć sobie obydwie te grupy i idziemy na atak, słuchajcie, idziemy na atak, pozbyć się... Coś mnie atakuje? Ale to ci mnie atakują, to tutaj problemu nie ma. Chyba że się wrócą, bo ogólnie AI ma też... Czy ja to zablokowałem, przepraszam? Nie. Ma też skłonności do tego, że jak ja wychodzę właśnie z... Jak ja wychodzę z... O kurde. Dwójeczka, proszę się tutaj wracać. Bo ja kawalerii jednak bym nie chciał stracić, już wolę stracić całą resztę. Znaczy ogólnie nikogo bym nie chciał stracić, bo to może być bardzo niebezpieczne, bo teraz wszystkimi właściwie moimi jednostkami poszedłem na łowy. No ale dobrze, poszło ładnie. Poszło ładnie. O, tutaj widzę, że się jeszcze jeden z tym kolegą męczy. Ty to w ogóle... O, no i super.
Our town is under siege.
O, our town is under siege. Co mnie atakują, ale atakują mnie na szczęście prości przeciwnicy. Oj, proszę, no jest przeciwnik. Tylko że tak, wywróćcie sobie tędy, może bardziej. Wróćcie sobie tutaj naokoło. I lećcie tutaj na dół. No właśnie, bo tutaj już widzę, że duży atak się zaczął. I ja już, tak, kawaleria z pewnością idzie na atak na łuczników. Proszę, wszyscy do dwójki. No i widzicie, ja podchodzę pod nich, a oni uciekają, nie? No i to może być rzeczywiście irytujące. Zatrzymałem ich tutaj, moi łucznicy nieźle sobie dają radę. Jest ok, nawet jakiś tam level up się wbił z tego, co widzę. Całkiem dużo złota. Czy ja dostaję? Zacznę uciekać i niech może łucznicy sobie poradzą. O właśnie. Chodźcie, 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 chodźcie. Nie macie co się ten przejmować. Bo bym jednak wolał nie umrzeć, ale łucznicy widzę, że radzą sobie w miarę nieźle. O, no i dokładnie o to chodzi. Byleby mnie od góry teraz nie zaatakowali. No i tak, AI fajnie też działa, bo moje jednostki wracają się tam, gdzie były. O kurde, jaki atak wielki. O kurde. Dobrze, że ja mam tych łuczników tam. Jeszcze przydałaby mi się aktywna pauza, szczerze mówiąc. Dobra, robimy na maksa. No to atak groźny, atak groźny. No nie zdziwiłbym się, jakby to się skończyło negatywnie po tym ataku, ale chyba ich odstraszy, chyba ich odstraszy. Jak oni zabili moich łuczników? O kurde.
Our forces are under attack.
O kurde. Dobra, wracajcie się tutaj. A co wy robicie, moi drodzy? Co to wy tutaj wracać?
Tak, a wylurujcie troszeczkę bliżej pod moje wieże, chociaż oni, kurde, mają tak dużo życia. O co tutaj chodzi? Atakujcie tutaj tych, żeby się was nie pozbyli. No, będzie grubo. Będzie grubo. Idź tam tutaj do farmy swojej. O, no. No niestety, obawiam się, że to chyba koniec nasz. Chodźcie tutaj. No jeszcze stoję. Oni mają bardzo dużo życia, bardzo dużo życia, naprawdę. No ale to też nie ma tutaj co się dziwić, że ja przegrywam. Jestem naprawdę bardzo, bardzo słaby w gry strategiczne. Można być 1000 razy lepszym. Czy ja naprawdę zrobiłem wszystkie swoje jednostki, wszystkie moje jednostki padły? No, to szybko, szybko poszło, szybciej niż myślałem naprawdę. Udało się ich powstrzymać jako tako, więc to jest akurat okej. Zróbmy sobie tonę żołnierzy, bo my tutaj jeszcze dwóch żołnierzy... A, bo oni te miksturki mają nieszczęsne, no. Kurde, ciężko. Dobra, zajmijcie się. Okej, wyczyszczone. Wyczyszczone. Ja poproszę tutaj wszystkich. Tutaj widzę, że jest jeszcze następny atak? Wow. No nie, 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 no tutaj już naprawdę <laughs> nie wygląda to dobrze, no. Nie wygląda dobrze, a wyglądałby, powiedziałbym nawet, że wygląda bardzo źle. Ale w tej kryzysowej sytuacji zapraszam was do subskrypcji, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, zostawienia jakiegoś komentarza, no i <laughs> wspierania mnie tak delikatnie, chociaż w ciężkich momentach, jak gram w gry strategiczne, w których bardzo, bardzo mi nie idzie. Tu mnie jeszcze z drugiej strony atakują w ogóle bardzo, bardzo grubo. Czy tworzą się jednostki dodatkowe? Tworzą się, nie wiem po co one właściwie. Właśnie, bo tutaj jeszcze było jakieś ulepszenie gdzieś widziałem. Weźmy sobie... Tutaj chyba ci zginęli już, ci budowlańcy. Wybuduj mi... No właśnie, bo tutaj był Smithy i jest ta umiejętność obrony. Ja myślę, że przeciwnik również to miał. Nie potrzebuję tyle złota, zajmijcie się tutaj produkcją jedzenia. Wy nic nie robicie, no to zacznijcie coś robić, bardzo proszę. Czy jest jeszcze jakiś człowiek, który się nudzi? Czy tutaj mam to zaznaczone? Dobra, okej. Zajmij się tutaj następną, albo pomóż w budowie, a ja robię już następnych żołnierzy. Akurat złota mam całkiem dużo, to jest bardzo w porządku. Dużo żołnierzy straciłem, więc nie ma tutaj akurat bólu, jeżeli chodzi o jedzenie. Czy wy się tutaj zmieścicie w ogóle?
Nie. No czyli straciłem łuczników stąd, straciłem łuczników stąd, ale nie straciłem łuczników stąd. Całkiem nieźle. Wypadałoby zrobić w ogóle drugie baraki. Jak tutaj panowie skończą budować, nie wiem, czy tu się da w tej grze kolejkować. Jeżeli by się dało kolejkować, to rzeczywiście też by było to całkiem wygodne. W następnej turze. Ja jestem prawie pewny, że on tutaj się już osiedlił w ogóle, przeciwnik mój. Dobra, wy zrobiliście to, zacznijcie budować następne baraki. Baraki, baraki, baraki. O, nie mam drewna, o kurde. Grubo. Zacznijcie tutaj ścinać z tej strony, trochę bezpiecznie będzie. No i co ja tutaj mogę zrobić? Shields ability. Dobra, troszeczkę potrzebuję drewna. Poczekajmy chwilkę. I zrobimy sobie tą umiejętność. No i jak to działa? Jak to działa? Pozwala mi... Aha, ale to tylko ataki dystansowe pozwala mi blokować. Więc to mi się raczej nie przyda. No kupiłem, bo kupiłem, ale raczej mi się nie przyda. Dobra, następni żołnierze, bardzo proszę, albo może inaczej nawet. Nie mam drewna. Mogę zrobić tylko dwóch kawalerzystów, ale lepsze coś niż nic, myślę. Więc zróbmy sobie czterech. O, no już się zaczyna atak. Ja od razu wysyłam moje jednostki. Albo dobra, nie wysyłam. Niech sobie najpierw łucznicy poradzą. Jako tako. Atakujcie tego. No właśnie, mają tą umiejętność. No nie, ta tarcza jest zbyt gruba rzeczywiście. Ta tarcza, to co tutaj tą tarczą robią, ja kupuję sobie na maksa miksturki, bo też chcę mieć trochę jeszcze możliwości do przeżycia. Więc miksturki zakupione. Okej, całkiem, całkiem nieźle. Dobra, tutaj tworzą się następni żołnierze. Ilu tu jeszcze mi żyje? No nie, nie bez szału. Wróćcie sobie, wróćcie się. Wróćcie się, uleczcie się przez chwilkę i zostawcie całą resztę łucznikom. Ty też się wracaj. Jeszcze słyszę tam wilki jakieś w tle. No i dobra, oni też już uciekają. No, czy to wyszło dobrze? No nie. Czy mogło wyjść lepiej? No, oczywiście, że tak. No i tutaj jeszcze go pocisnęliście. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Okej, następne jednostki poproszę. Następnych żołnierzy. A nie, przepraszam, bo miałem jeszcze jednego kunia zrobić. Tak, miałem jeszcze jednego kunia zrobić.
Our town is under siege.
Zróbmy jeszcze dwa kunie i zróbmy resztę żołnierzy. Co, teraz z drugiej strony? Ale nie, to są akurat zombiaki. A zombiaki akurat mi na rękę, bo zawsze jakieś pieniążki będą następne. Zawsze, zawsze coś tam może jeszcze pomóc. Nawet się nie będę tutaj nimi ruszać. Jak będą sobie chcieli podejść, to niech sobie podejdą.
Our town is under siege.
Nie, bez problemu. Mogą te wieże atakować. Nie robi mi to najmniejszego problemu. Dobra, tutaj się produkują następne jednostki. Myślę, że chciałbym jeszcze... Właśnie, te baraki zrobiłem? Nie, nie zrobiłem, bo mi drewna brakowało. I to, co ja widzę w ogóle, to, czego mi brakuje, to jest... Zrób mi tutaj dwóch jeszcze mieszkańców. To, czego mi brakuje, to jest jedzenie z pewnością. No bo zobaczcie, ja tutaj mam przychód jedzeniowy 240, ale to, co tutaj mi zabierają, zjadają, to jest 322. Jezu, ile ich tutaj jest? Weźcie tutaj się zajmijcie od razu tymi zombiakami, bo to sensu nie ma najmniejszego. Dobra. Troszeczkę złota zawsze. Okej. I ty poproszę, żebyś farmę zrobił następną. Tu nawet jest farma, możesz się nią zająć. I właściwie to mógłbyś ją naprawić.
Our town is under siege.
Możesz ją naprawić? Napraw. No coś nie chcę jej naprawić. Coś nie chcę jej naprawić. Dobra, robimy następne jednostki, myślę. Najpierw jeszcze raz zrobimy sobie troszeczkę mieszkańców. O, już widzę, że rozwalili mi tą wieżę. Nic nie szkodzi. O właśnie, łucznicy sobie tutaj nieźle poradzą. A ja zajmę się w ogóle tutaj tworzeniem jeszcze następnej paczki łuczników. I wpakuję ich tutaj na główną wieżę, żeby była ta dodatkowa obrona właśnie, <laughs> bo tutaj o żadnym ataku nie ma co mówić. Tutaj zostaje mi, o proszę bardzo, no i jest atak właśnie. Dobra, wy się tutaj cofnijcie. Łucznik wchodzi tutaj. Super. Ty się zajmij kopaniem, znaczy kopaniem, uprawianiem roli. Tam idą zombiaki. No niedobrze, niedobrze. Idź tam się, zajmijcie się tymi zombiakami. Jezu, ile ich tu? Tu zombiaki, tutaj orkowie. To są orkowie czy ludzie? Orkowie chyba. Nie, ludzie też. A dlaczego ja wybrałem orków, a walczę z ludźmi? To ciekawe jest. Tu zombiaki, tam ludzie mnie atakują. No kurde, to nie za dużo? Nie za dużo tutaj się troszeczkę dzieje? No za dużo, tak mi się <laughs> wydaje. I znowu nie mam jedzenia. Znowu nie mam jedzenia, a tu już następny atak idzie. No nie, bardzo nieprzyjemnie, muszę przyznać. Zapraszam was tutaj na górę. Następnych łuczników. Poproszę mieszkańców, którzy się nudzą, na rolę. Chociaż ta rola jest bardzo tak wyrzucona, bym powiedział. Wy sobie stójcie tutaj w ogóle. I jestem już na plusie. Super, super. Nie będą mi głodować. Następny łucznik, widzę, się znalazł. To jest żołnierz. No, niedobrze, niedobre są te ataki. Bardzo nieładne, bardzo mi się nie podobają. Dobra, robimy następne jednostki. Robimy sobie kawalerię w ilości max. Jeżeli przetrwam to, to może zrobię jakąś sensowną kawalerię, żeby No, żeby sobie radziła, ale już widzę, że raczej tego nie przetrwam i chyba powolutku kończymy, ale idealnie, bo 30 minuta za moment będzie. Widzę, że tutaj wróg ma masę kawalerii, ma również działa, strzelają właśnie po takim stożku, są w stanie trafić moje jednostki. W ogóle zastanawiam się, bo ja słyszę właśnie w słuchawce po lewej stronie wszystkie dźwięki i widzę, że OBS też nagrywa bardziej po lewej stronie i ciekawy jestem, o co tutaj chodzi. Czy tutaj coś jest przypadkiem nie jest rozwalonego w samej tutaj produkcji. Właściwie to może mogę to ściszyć troszeczkę? Mogę sobie w ten sposób ściszyć. Super. Dobra. Słuchajcie, patrząc na ten piękny obrazek, myślę, że to by było na tyle. Jeżeli odcinek, nie strategia rozgrywki. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zapraszam was do zostawienia subskrypcji, zostawienia łapki w górę, zostawienia również komentarza, jakiegoś znaku po sobie. Będzie mi naprawdę bardzo miło, a wy pomagacie rozwijać mój kanał. No i co? Wróg uciekł, a mógł mnie bez żadnego problemu rozwalić, ale myślę, że to by było na tyle. To była gra The Scouring. Dajcie znać, czy wam się podobało i do następnego. Cześć!